Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku audiobloga Hold the Line. Wychodzimy z sali wykładowej tam, gdzie leje się pot, a często i krew. Dzisiaj porozmawiamy o paliwie, które napędza wasze maszyny. Nie o kawie z hot dogiem o 3:00 w nocy, choć czasami trzeba korzystać z takiego zestawu awaryjnego, a o diecie na służbie też kiedyś pogadamy. Dzisiaj będzie o sercu, płucach i o tym, dlaczego wielu policjantów mimo treningów wciąż ma problemy z wydolnością. Temat odcinka brzmi policyjne cardio. I już widzimy, jak część z Was przewraca oczami. Znowu każą biegać maratony. Spokojnie. Maraton może być fajny dla zdrowia i sylwetki, ale w waszej robocie maraton nie rozwiązuje najważniejszego problemu. A jest nim zdolność do wygenerowania dużej mocy w krótkim czasie, w stresie, w sprzęcie, często po sprincie, a potem utrzymania tych wysokich obrotów na tyle długo, żeby nie zostać bez siły w kluczowym momencie interwencji. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Wchodzi na matę wielki chłop, klatka jak dzwon, rękaw napięty na bicepsie, na siłowni moc jak lokomotywa i zaczyna się walka. Początek mocny, miota przeciwnikiem. Po minucie pierwsza pauza, walka o oddech. Jedyne, co w tej chwili może, to reagować na ataki i przeciwstawiać się temu czystą siłą. Po 3 minutach, mimo że walka jeszcze trwa, to jest już przegrana. Facet zaczyna łapać powietrze jak ryba, chwyt znika, ręce miękną, odcina prąd, zero energii w mięśniach. Nieraz pewnie to widzieliście, oglądając amatorskie pojedynki w telewizji, albo doznaliście sami, idąc na pierwszy trening sportów walki. Dlaczego? Bo siła to nie wszystko. Bo silnik nie wytrzymał wysokich obrotów. Bo zabrakło wydolności, która w służbie, na interwencji, jest ważniejsza niż imponujący wynik na ławeczce. Nie zrozumcie nas źle. Każda aktywność fizyczna jest ważna. Jeżeli pływacie, jeździcie na rowerze, biegacie, uprawiacie wspinaczkę górską, chodzicie po lesie z plecakiem, boksujecie, bierzecie udział w biegach z przeszkodami, pakujecie na siłce, cokolwiek, to już jesteście wygrani. Sport buduje ogólną wydolność, poprawia funkcjonowanie organizmu. Ale w policyjnym cardio należy przede wszystkim poświęcić odrobinę czasu na budowanie wydolności w sytuacjach, które spotykają Was każdego dnia. Podpowiemy Wam, jak można trenować, żeby nie zdechnąć po 30 sekundach szarpaniny. Jak przygotować organizm na wysiłek, który wygląda mniej więcej tak. Zryw, chwyt, docisk, wstawanie, znów zryw, a w tle stres, adrenalina i brak komfortu. I jak to zrobić bez spędzania wielu godzin codziennie na siłowni? Bo wiadomo, jak wygląda służba w fabryce. Nadgodziny, nocki, papierologia, braki kadrowe. Tu musi działać plan, który da się realnie dowieść.
Zacznijmy od znanego Wam obrazka. Kiedy siedzicie w radiowozie i czekacie na zgłoszenie, tętno jest względnie spokojne. Nagle po radiu słyszycie agresja, prawdopodobnie używki, możliwy nóż i głowa zaczyna pracować. Adrenalina rośnie i robi swoje. Tętno rośnie jeszcze zanim wyjdziecie z auta. Potem może dochodzić sprint w pełnym oporządzeniu, z pasem, kamizelką, klamką. I nagle macie mieszankę. Duży wysiłek fizyczny plus stres. W takiej chwili organizm przełącza się na tryb zrób teraz, myśl później. Siła idzie w górę, ale oddech się rwie, a precyzja spada. To dlatego techniki, które na spokojnie wychodzą książkowo, w realu czasem kompletnie się sypią. Nie dlatego, że jesteście słabi, ale dlatego, że wasze ciała są już w trybie awaryjnym. Jest takie powiedzenie. Interwencji nie wygrywa ten, kto ma najładniejsze cardio na bieżni. Wygrywa ten, kto umie pracować w interwałach. Kto umie zrobić szybki zryw, potem przez chwilę kontrolować sytuację, potem znów zryw i nie rozsypać się przy tym psychicznie, kiedy pali w płucach. A do tego potrzebujecie trzech rzeczy naraz. Po pierwsze, mocy, czyli zdolności do pracy na wysokich obrotach. Po drugie, sprawnej regeneracji, żebyście między zrywami szybciej odzyskiwali oddech i wracali do działania. I po trzecie, siły użytkowej, chwytu, silnego tułowia, mocnych nóg, bo bez tego wydolność jest tylko ładnym pomiarem na elektronicznym zegarku. Wam też nasuwa się najważniejsze pytanie. W takim razie, jak trenować, aby sprostać fizycznym realiom służby? Po pierwsze, zapomnijcie o tym, że cardio musi oznaczać godzinę truchtu. Trucht jest zdrowy, ale nie załatwia całej roboty. Natomiast nie idźcie też w drugą skrajność, czyli interwałowe treningi o wysokiej intensywności, codziennie, na maksa do odcięcia. To prosta droga do kontuzji i przetrenowania, zwłaszcza przy służbie zmianowej. Opcjonalny model dla policjanta jest prosty i skuteczny. Dwa krótkie treningi wysokiej intensywności w tygodniu. Do tego jedna lub dwie spokojniejsze sesje cardio i dwa krótkie treningi siłowe. Brzmi dużo? Spokojnie. To się da zrobić w 20 do 30 minut. A teraz konkretniej. Pierwszy filar to interwały, czyli nazwijmy to symulator ulicy. Chodzi o podobne ruchy. Gleba, szybkie wstanie, chwyt, przeniesienie ciężaru, przyspieszenie, hamowanie, zwrot. Szczególną uwagę należałoby zwrócić na wstawanie z parteru w pełnym wyposażeniu, bo na ulicy, jeśli leżysz i nie potrafisz wstać, to masz problem. Dlatego zamiast robić setki brzuszków, nauczcie się wstawać sprawnie i szybko, najlepiej w sprzęcie. Najprostszy zestaw to 4 rundy po 4 minuty. Pracujecie 20 sekund, odpoczywacie 10 i tak 8 razy. To jest klasyczny schemat Tabaty, czyli intensywnego treningu dobranego pod wasze potrzeby.
Wariant podstawowy może wyglądać tak. Pierwsze 4 minuty padnij i powstań. Spokojniej, technicznie, bez rozwalania kręgosłupa. Idealnie sprawdzą się burpees. Drugie 4 minuty. Przysiad i szybkie wstanie albo szybkie wykroki w miejscu. Trzecie 4 minuty. Boksowanie w powietrzu w szybkim tempie, z pracą nóg. Czwarta seria bear crawl, czyli ćwiczenie polegające na poruszaniu się na czworakach, z uniesionymi kolanami, imitując ruch niedźwiedzia, co wzmacnia mięśnie korpusu, poprawia stabilizację, koordynację, wytrzymałość oraz mobilność stawów. Ewentualnie szybkie wejścia na jakiś stopień. Razem 16 minut roboty. A najlepsze jest to, że możesz to ogarnąć na jednostce lub w domu. Drugi filar to praca z niewygodnym ciężarem. Sztanga jest wyważona, ma idealny chwyt. Agresor takiego mieć nie będzie. Nietrzeźwy nie współpracuje. Bezwładny nie współpracuje. Dlatego w treningu policjanta świetnie działa worek z piaskiem, worek treningowy, kettlebell, a nawet plecak obciążony butelkami z wodą. I tu wchodzą ćwiczenia, które robią później robotę na ulicy. Zarzut na bark, przeniesienie, opuszczenie, znów zarzut. Do tego noszenie. Farmer carry, suitcase carry, bear hug. By the way, możecie wygooglować sobie dokładne opisy tych ćwiczeń, aby obrazkowo zobaczyć, na czym one polegają. Taki trening wzmacnia chwyt, buduje tułów i poprawia wydolność jednocześnie. Trzeci filar to sprinty, zwroty i hamowanie. Większość pościgów pieszych to krótkie dystanse. To często jest 50 do 200, może 500 metrów. Owszem, zdarzają się dłuższe gonitwy, ale łączy je jedno. Są pełne zrywów, przeszkód, zwrotów, skoków, hamowań. Mała ciekawostka. Najwięcej kontuzji dzieje się nie przy starcie, tylko przy zatrzymaniu i natychmiastowej zmianie kierunku biegu. Wtedy stawy i ścięgna są najbardziej obciążane. Dlatego podczas treningu nie tylko szybko biegaj, ale też hamuj mądrze. Podpowiadamy prosty schemat. 10 rund, 20 sekund szybkiego biegu ze zmianami kierunku albo podbiegów po schodach, 40 sekund marszu. Niby nic, ale realne zmiany zauważycie już po 2-3 miesiącach. Jest jeszcze jeden aspekt, który często jest pomijany. Oddychanie. W stresie i w szarpaninie wielu ludzi wstrzymuje oddech. To jest naturalne. Napinacie się, usztywniacie ciało. Przy jednym powtórzeniu na ciężarze to pomaga. W walce, która może trwać minutę lub 5, to was hamuje. Wzrasta panika, bo mózg dostaje sygnał. Brakuje mi tlenu, nie mogę złapać tchu.
Dlatego na treningu musicie uczyć się oddychać podczas wysiłku. Tak, na odwrót niż robiliście dotychczas. Sprawdza się tutaj prosta zasada. Robicie wydech przy wysiłku. Szarpnięcie, wydech. Podniesienie, wydech. Wstawanie, wydech. Skupcie się na tym, żeby wypuścić powietrze i nie trzymać go w klatce jak korek. A po interwencji albo przed wejściem na kwadrat, kiedy stoicie jeszcze na klatce i czujecie, że ręce drżą, wtedy sprawdza się spokojniejsze oddychanie. 4 sekundy wdech, 4 zatrzymanie, 4 wydech, 4 zatrzymanie. To uspokaja układ nerwowy, pozwala skoncentrować się na zadaniu. Wiem, co myślicie. Kiedy ja mam to robić? Odpowiadamy, nie potrzebujecie sporo czasu. Potrzebujecie sprawnego systemu. Jeśli macie tylko 15 minut, dostosujcie trening tak, aby miał sens. 4 minuty ćwiczeń, minuta przerwy, 4 minuty ćwiczeń, minuta przerwy, 4 minuty ćwiczeń. 12 minut roboty. Koniec. Lepiej dowieść 3 takie sesje w tygodniu, niż raz w miesiącu zajechać się dwugodzinnym treningiem, a potem nie mieć siły na nic. Nie każdy trening musi być idealny. Jeżeli zrobicie coś 2, 3 razy na 60%, to nadal lepiej niż nie zrobić niczego. Kończąc dzisiejszy odcinek, pamiętajcie, że moment, w którym brakuje wam tchu, jest momentem krytycznym psychicznie. Mózg krzyczy: odpuść, uciekaj, nie dasz rady, albo wręcz odklep. I tu właśnie trening o wysokiej intensywności robi największą robotę. On oswaja was z pewnego rodzaju dyskomfortem. Uczy, że zadyszka to nie koniec, że możecie więcej, dalej. Jeśli na treningu setki razy czuliście, że płuca palą i odcina energię, a mimo to dokończyliście ćwiczenie, to na ulicy nie spanikujecie tak łatwo. Powiecie sobie, znam to, byłem tu. Jeszcze 10 sekund, jeszcze jeden ruch. Bo na ulicy nie odklepiesz, nie przerwiesz w połowie, bo to może skończyć się tragicznie. I jeszcze jedno, sprzęt. Nieodpowiedni, źle dobrany i sklarowany szpej może was zmęczyć dużo szybciej, bo zabierze wam oddech i ruch. Jeśli coś lata, jeśli pas wbija się w biodra albo powoduje drętwienie nogi, jeśli kamizelka jest tak ciasna, że nie możecie pracować przeponą, to tracicie wydolność. Ergonomicznie ułożone wyposażenie to oszczędność energii, a energii na ulicy potrzebujecie przez całą służbę. Słuchajcie, to co tutaj zostało przedstawione, to tylko nasza propozycja, zarys tematu, by ukazać, że nie jest to wcale skomplikowane. W razie potrzeby udajcie się do profesjonalnego trenera, przedstawcie mu swoje potrzeby, swoje aktualne możliwości i razem wypracujecie najlepszy dla Was trening. Wasze ciało to wasza broń. Trzeba ją regularnie serwisować. Nie pozwólcie, żeby zardzewiała.
Trzymajcie formę, trzymajcie linię, bądźcie pewni na służbie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.